Minecraft Kalambury z Limrexem. Czy twój blok generuje się w Netherze?
Nie. Dobra. Czy twój blok można zobaczyć w kopalni?
Nie. Czy twój blok da się skraftować?
Teraz ty. Yes. Czy twój blok można spotkać w Netherze?
Nie, mojego bloku nie można spotkać w Netherze. Czy twój blok jest koloru zielonego?
Tak. Dobra. Czy twój blok można spotkać naturalnie?
Tak, można go spotkać naturalnie. Czy twój blok to blok emeraldów? Zgadłem?
No, dobra, czy twój blok to czarny, to czerwony piasek?
Tak.